Hello, witam na 14. lekcji. Dzisiejsze zajęcia zaczniemy od prowadzenia słownictwa miesiące. Kolejno pomogę z wymową, częste błędy oraz jak zapamiętać, w szczególności miesiące wakacyjne oraz 4 ostatnie miesiące roku. Będzie też kilka ciekawostek, mam nadzieję, że to bardzo zachęci do tych zajęć. Zacznijmy w takim razie od zapoznania się z miesiącami w języku angielskim. Ja bardzo często podkreślam, że niektóre słówka wymawia się inaczej w zależności, czy jest to angielski brytyjski, czy angielski amerykański, więc akurat jeżeli chodzi o te dwa pierwsze miesiące, można mieć wrażenie, że ta końcówka jest zjedzona w angielskim brytyjskim, natomiast ja tutaj zaprezentuję taką dla nas standardową szkolną wymowę. Zacznijmy. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Z miesiącami to jest różnie. Niektórzy od razu zaskoczą przy January i do czerwca June bez problemu są w stanie wymienić. Dużo osób zacina się na kwietniu April, bardzo często tam jest bardziej niemiecka wymowa. Przy May jest inny problem, bo tam się bardziej znowu spolszcza. Nie mogę tutaj podać do June, do czerwca takiej podpowiedzi, która pojawiała nam się przy dniach, tygodniach, że N jest wcześniej w alfabecie, ponieważ jest to niemożliwe. Ale jeżeli chodzi o etymologię, odwołam się właśnie do etymologii tych trzech miesięcy. Można sobie na przykład skojarzyć, że czerwiec, koniec szkoły tradycyjnie, młodzież, juniorzy, więc właśnie od tego junior, June, junior będzie pochodzić nasz pierwszy miesiąc lata. Przed nami najciekawsze 2 miesiące wakacji. Jeżeli idzie o właśnie te 2 miesiące, to w pierwszej kolejności musimy się cofnąć do starożytnego Rzymu, kiedy funkcjonował wczesny kalendarz rzymski i on miał 10 miesięcy. Później była reforma Juliusza Cezara. Na jego cześć pierwszy miesiąc wakacji nazywa się July, właśnie od jego imienia Juliusz Cezar, July. Niestety został on zamordowany, ale jego spadkobiercą został Oktawian August. To jest pierwszy cesarz rzymski i na jego cześć znowu jest drugi miesiąc wakacyjny. Stąd Oktawian August i bezpośrednio August wchodzi nam właśnie jako drugi miesiąc wakacyjny. Problem tylko jest taki, że nie wymawiamy tego August, a August. W języku angielskim dam taką podpowiedź, jeżeli idzie o wymowę. Nie zawsze w języku angielskim to się da zrobić, tutaj się da, a U wymawiamy jak O. Ewentualnie po prostu proszę kojarzyć, że to był Oktawian. Oktawian zaczyna się na O, stąd właśnie to August, żeby potem nie mylić z październikiem. Ostatni kwartał roku również lubi się bardzo mylić, ale jeżeli ktoś uczył się innych języków europejskich, rosyjskiego, niemieckiego, to w tych językach wygląda to dokładnie tak samo. Te cztery ostatnie miesiące zaczynają się dokładnie od tych samych liter, tworząc skrót sąd. Albo poziomo, albo jeżeli komuś łatwiej zapamiętać, pionowo. W ostateczności już jak komuś zapamiętanie sąd, sądy nie wychodzi, no to tak troszeczkę przekręcając polską ortografię mówię, żeby już sobie z sądem jako instytucją skojarzyć, wtedy zawsze jest łatwiej. Tylko trzeba pamiętać, że rozwijając sobie ten skrót, za każdą tą literkę właśnie podstawiamy miesiąc. Jeżeli chodzi o ostatnie miesiące, jest troszeczkę łatwiej, bo one właśnie są bliższe, jeżeli chodzi o wymowę pisowni, stąd raczej nie ma aż takich dużych problemów jak na przykład czerwiec, lipiec. Moi uczniowie wiedzą, że bardzo mi zależy na poprawnym szyku zdania, tak aby każde słowo miało swoje miejsce właściwe w zdaniu. Wrócę do krajów, ale tylko w tym przykładzie. Nie będziemy dzisiaj wracać do krajów, nie taki był zamysł, ale z lekcji wcześniejszych pamiętamy, że zdania z krajami zawsze kończyły się, tak jak było właśnie, że w poniedziałek, czy to była pogoda, czy same kraje. Przykładowo they are in Spain on Monday i to on Monday dni tygodnia były na końcu. To było w poniedziałek, tak samo było dalej we wtorek. Natomiast jeżeli chodzi o miesiące, już nie będzie on, a dosłownie in jako w, ale tak samo pozostaje na końcu.
Zapoznajmy się jeszcze z miejscami, w których można przebywać. Ja te miejsca podaję z przyimkiem. Natomiast moi uczniowie mogliby spotkać się z innymi przyimkami. Ja bardzo dużo rzeczy akceptuję i na wiele rzeczy zezwalam, ale trzeba być bardzo ostrożnym. Czasami te przyimki mogą sugerować coś innego, przykładowo w basenie, czyli w wodzie, ale na basenie, przykładowo na leżaku, na trawie, niekoniecznie w wodzie. Dlatego podaję takie bardziej sprawdzone przyimki, które w większości sytuacji będą poprawne i nie będą właśnie budziły kontrowersji czy jakiegoś zaskoczenia. Zacznijmy w takim razie. At home, at school, at work, work, długie e, work, on holiday, in a shop, in a gym, in a pharmacy, in a park. I dwa kolejne. At a swimming pool. W skrócie można powiedzieć pool. I kolejne in the mountains. Poćwiczmy. Pojawia się pytanie, where is she in June? Należy odpowiedzieć tak, jak zostało napisane w języku polskim, w szczególności jeżeli te nowe słówka jeszcze nie są dobrze opanowane. Na kolejnym slajdzie pojawia się odpowiedź i ją także przeczytam. Czytam odpowiedź. She is on holiday in June. Odpowiedź. They are at work in April. Odpowiedź. She is at home in August.
Odpowiedź: She is at a swimming pool in October. Odpowiedź: I am in a park in July. Odpowiedź: He is in the mountains in January. Przed nami część bonusowa. Chciałabym jeszcze powiedzieć, jaka jest różnica pomiędzy at i in, z tego względu, że te osoby, które trafiły do tego kursu i do tego wideo, mogą także znać inne określenia. Natomiast ja bym się chciała skupić na in i at, bo mamy właśnie at home, at work i jaka jest różnica. Chociażby było nasze na basenie, ale może być oczywiście w basenie i to chciałabym właśnie wyjaśnić. Chciałabym zrobić jeszcze słowo wstępu, jeżeli idzie o same przyimki, czyli właśnie to on, in, at i tak dalej. Już się nam ich kilka pojawiło. Niestety, ucząc się języka angielskiego, my uczymy się go w taki bardzo przystępny sposób, w sensie, żeby właśnie szybko zacząć mówić, dlatego ja też tyle lekcji poświęcam na to, aby właśnie moi uczniowie zobaczyli, że za pomocą jednego czasownika, czasownika być, można bardzo dużo rzeczy powiedzieć. Nie uczymy się nigdy, oprócz tej koniugacji odmiany czasowników, odmiany rzeczowników przez przypadki. W ogóle mówi się, że tych przypadków nie ma, co jest naturalnie błędem. One występują, ale tworzone są właśnie przy pomocy tych przyimków. Niestety to nigdzie nie jest określone, one się łączą czasami właśnie tak, jak się uczymy, z miesiącami jest coś innego, z dniami tygodnia jest coś innego i to niestety trzeba zapamiętać, bo użycie innego właśnie przyimka czasami może całkowicie wywrócić nasze zdanie do góry nogami. Jest wiele takich przypadków, w których możemy sobie in i at powymieniać. Na pewno nie wolno nam tego dokonać przy at home, bo tutaj nie chodzi strukturę budowlaną, tylko chodzi o nasze poczucie bezpieczeństwa. Można się czuć w domu, mieszkając w mieszkaniu, a także mieszkając w domu, a nawet pod mostem. Stąd mamy to at home. Nie mówimy o żadnym fizycznym budynku. I to jest chyba clue tej różnicy z tego względu, że at nie oznacza w środku, tak byśmy mieli pudełko i w nim coś jest. Tylko chodzi właśnie o to, że at to jest gdzieś blisko, w pobliżu, to nie musi być coś faktycznie fizycznego. Stąd było nasze at the swimming pool, na basenie. Ja mogę leżeć sobie na leżaczku, nie muszę być w wodzie. Tak jak tutaj, at the river, nad rzeką. Nie muszę być w rzece, mogę być blisko niej. Tak samo może być właśnie przykładowo at school. Nie muszę być w środku, w sali zajęć, mogę być na przykład na boisku, a nawet mogę stać przykładowo przy bramie wejściowej, czy być na parkingu. Ale nie zmienia to faktu, że jestem w pobliżu. In natomiast oznacza właśnie fizyczne bycie w danym punkcie w środku. Otaczają nas cztery ściany, dlatego właśnie jeżeli będziemy mówić o miejscach, w których się znajdujemy i nas otaczają, to będzie in. To może być na przykład też płot, w zależności jak sobie to też wyobrazimy, ale bardzo często ta nasza podstawowa różnica to jest in, fizycznie tam jesteśmy, jesteśmy otoczeni przez bariery, at jesteśmy w pobliżu. Ci, których interesuje wszystko po kolei, nawet najmniejsze słówko, muszę wyjaśnić, o co chodzi z tym the. Zacznę od tego, że są takie utarte wyrażenia, przy których będziemy musieli użyć the. An nie będzie możliwe. Czasami nawet będzie tak, że po prostu nic się nam nie pojawi. Ale jeżeli chodzi o taki bardzo króciutki wstęp, bo możliwe, że ktoś już miał z tym styczność, a jeszcze i tak będę o tym mówić na lekcjach w przyszłości. Po pierwsze, the oznacza coś konkretnego, ale tak konkretnego, że wszyscy, którzy znajdują się czy są uczestnikami rozmowy, wiedzą, o jaki przedmiot chodzi i możemy to sobie przetłumaczyć jako ten, ta, ten konkretny. An oznacza takie obojętne, które. Posłużę się przykładem, tak aby to lepiej zilustrować. Możemy powiedzieć the cat jako a cat, nasz kot, ten konkretny, jeden. Oczywiście możemy mieć więcej kotów, to wtedy the cat byłby na przykład największy urwis.
I powiemy dalej, the cat is on a chair. Na jakimś krześle, jednym z wielu, obojętnym. No chyba że to krzesło jest ze złota, to wtedy można by było powiedzieć on the chair. Ale jeżeli dla kogoś ta metafora może jest mniej zrozumiała, proszę sobie wyobrazić inną sytuację. Jest przeciąg, otwarte są drzwi i otwarte jest okno. Oczywiście drzwi w domu mamy dosyć sporo, ale to te otwarte drzwi, to otwarte okno będzie jedno. I jeżeli powiemy do kogoś drzwi albo okno, to będzie wiadomo nie tylko o które drzwi albo o które okno nam chodzi, bo to po prostu wyjdzie z sytuacji, ale dodatkowo jeszcze przekażemy informację, że chodzi nam na przykład o to, żeby zamknąć. Bardzo często tak się dzieje chociażby zimą, kiedy wpływa zimne powietrze do środka i ktoś mówi drzwi. Oczywiście wszyscy wiedzą wtedy, o co chodzi. To jest dokładnie ta sama sytuacja, tylko że my bardziej posługujemy się wtedy intonacją, natomiast Anglicy właśnie będą używać tego the. I to już koniec lekcji. Wszystkim, którzy dotrwali do końca, serdecznie dziękuję. Jeżeli materiał się podobał, bardzo proszę o polubienie, udostępnienie go dalej, a my słyszymy się już na kolejnych zajęciach. Serdecznie zapraszam.